Cześć, jestem Lukk, dzisiaj pokażę Wam zasilacz Cooler Master M W E White siedemset watów V dwa osiemdziesiąt plus. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na samym początku widzimy ładnie zaprojektowane pudełko. Na jego przodzie mamy zdjęcie poglądowe zasilacza, logo producenta, model zasilacza oraz informację, że został wyposażony w konwertory D C do D C. Ma trzy lata gwarancji i certyfikat osiemdziesiąt plus. Z prawej strony mamy kilka informacji w kilku językach. Z tyłu znajdziemy więcej informacji na temat zasilacza i zastosowanych technologii. Mamy podane wymiary zasilacza oraz przedstawione przewody wraz z wymiarami i wykresy krzywej wentylatora oraz jego sprawności. Z boku mamy specyfikację zasilacza, a więc otwórzmy go. Na samym początku mamy instrukcję obsługi, śrubki do zamontowania zasilacza w obudowie, kabel zasilający oraz sam zasilacz. Recenzja. Zasilacz montujemy tak jak wszystkie inne. Wkładamy w odpowiednie miejsce w obudowie, przykręcamy go i podpinamy wszystkie niezbędne okablowania. Dysponując mocą siedemset watów, zasilacz Cooler Master M W E siedemset White V dwa może stanowić dobrą propozycję dla osób, które budują high-endową maszynę do pracy i rozrywki. Producent zadbał o jego wysoką sprawność energetyczną, potwierdza ją certyfikat osiemdziesiąt plus, który gwarantuje typową wydajność na poziomie osiemdziesięciu pięciu procent. Efektywne chłodzenie ma zapewnić dwudziestomilimetrowy wentylator z łożyskami H D B. Gdy obciążenie zasilacza jest niewielkie, a ciepłota podzespołów utrzymuje się na niskim poziomie, wówczas pracując w trybie pasywnym i pozostaje niesłyszalny. Zasilacz został wyposażony w konwerter napięcia D C do D C i układ rezonansowy L L C, dzięki czemu napięcia wyjściowe na wszystkich liniach powinny być stabilne i nie odbiegać od przeciętnych norm. Zasilacz ma również aktywne P F C, czyli specjalnie zaprojektowane obwody elektroniczne, które w przeciwieństwie do pasywnych układów dostosowują się do aktualnie panującego obciążenia. Dzięki temu korygują przesunięcie fazowe w sposób wydajniejszy. Zasilacz jest zgodny z najnowszą wersją standardu A T X i obsługuje nowe stany zasilania wykorzystywane przez aktualne platformy. Producent postawił na płaskie okablowanie, które ma ułatwić obieg powietrza wewnątrz obudowy. Pod względem liczby dostępnych przewodów Cooler Master M W siedemset White V dwa raczej nikogo nie zawiedzie. Całkowite obciążenie na pojedynczej szynie plus dwanaście woltów może wynieść nawet sześćset dziewięćdziesiąt sześć watów. Powinno więc wystarczyć mocy nawet tym, którzy planują zakup najmocniejszych procesorów Intel Core i dziewięć lub Ryzen dziewięć oraz flagowych kart graficznych A M D czy Nvidia. Podsumowując, specyfikacja i cena zasilacza daje bardzo ciekawe połączenie i myślę, że zasilacz znajdzie wielu właścicieli budujących swój zestaw komputerowy. Ogólna ocena tego zasilacza to dziewięć na dziesięć. Plusy: cena, kultura pracy, płaskie okablowanie. Minusy: brak modularności.
To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!